Duże brawa. Wiem, że wszyscy czekali na ten moment i na tę chwilę, aż będziemy mogli oglądać w akcji w Polsce bolidy F jeden. I właśnie dzisiaj mamy tę wielką, niebywałą wręcz okazję, by taki bolid w akcji podziwiać. Formuła jeden to oczywiście królowa motorsportu, nie bez przyczyny tak nazywana jest od lat.
No.
I mamy wyjazd bolidu. David Coulthard. Ja poproszę jakieś brawa!
Wszyscy zdziwieni, nie?
Ja tylko przypominam, że nie w ruchu alternatywnym, ale oczywiście nie brakuje klasycznych donatów.
Halo? Stary, słyszysz mnie?
Słuchajcie, ja poproszę jakieś brawa dla Davida Coultharda!
Weź ty kurwa, na co dzień, nie?
I to jest właśnie ryczy V osiem. Kilkanaście tysięcy obrotów.
Ale te V sześć takie są przecież.
Coś niesamowitego po prostu.
No. Jezus Maria.
Nikt nie mówił, że będzie cicho, jest naprawdę głośno. Około stu dwudziestu decybeli na odcince tego bolidu. Ale to jest to, na co myśmy wszyscy tutaj czekali tak naprawdę.
Raz jeszcze. Zróbcie jakiś hałas! Wszyscy, wszyscy, wszyscy! Głośno, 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 to jest Red Bull Speedways!
Stary, jakby tak olej się palił, nie?
Słuchajcie, jeszcze raz unieście ręce w górę i zróbcie hałas! Głośniej, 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 jeśli wam się podobało. Zapraszamy na kolejną sesję autografów.